Otóż żyłem sobie swoim życiem i w pewnym momencie zorientowałem się, że nie nagrałem filmu już od pół roku. I ja uważam, że to skandaliczne zachowanie z mojej strony i to jest szczyt chamstwa i bezczelności po prostu. Na pewno tęskniliście za moją twórczością, więc zrekompensuję wam tą stratę, nagrywając kolejny gówniany film. Otóż tak. Jako że pokazałem już twarz, to myślę, że a czemu byśmy nie nagrali całego filmu z kamerką? Przecież tak będzie fajniej, jak będę nagrywał ze, z moją piękną mordą. Dobra, cicho, lecimy. Dobra, słuchamy.
To record a message for you to help you get settled in on your first night.
Mhm.
Uh, I know it can be a bit overwhelming.
Słucham. Dobra, cicho. Ja wiem, co ja mam robić, stary. Ty mi nie mów, jak ja mam żyć. Ja sobie zobaczę. Dobra, oni wszyscy tu są. Coś pierdzi. Coś się rusza. To coś żyje. Ui. Hejor, skończ się bawić, zacznij grać. Dobra, weźcie, bo ja muszę jakiś content nagrać, bo nudno. Weźcie jakieś dymy, zróbcie. O, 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 o! Ej, coś się dzieje, jakieś dymy. Bonnie? A co to jest? A to, to mnie, to mnie nie skrzywdzi? Wszystko cię w tej grze skrzywdzi. Spokojnie, o to się nie martw. sześćdziesiąt cztery procent, mam stack procent. Fanarty! Fanarty od bachorów. Będą dymy? Ło, ło! Zamykaj to! E... Zamknij te drzwi! Debilu! To działa, a tu nie! Ty frajerze, puść te drzwi! Ja ogólnie zawsze byłem kumatym dzieckiem. Druga noc. Znowu ten debil dzwoni do mnie. Czego chcesz? Dobra, nie debil, on, on, on nam mówi cenne rady. To nie jest debil, to jest miły kolega.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, Freddy and his friends
Wow! A czemu nie mogę tego zmiutować?
like that.
Czuję się oszukany. A! Oh. Coś tam się rusza. Już? Idą do mnie. Idzie zagłada do mnie. Dobra, kurde, ta kamera nie działa, no. Naprawcie swój sprzęt. Cika, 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 wyłącz to. Czekaj, co? Czekaj, bo okazało się, że ja jestem ogólnie debilem. Czy się okazało? Czy może to wiedziałem już od dawna? Bo zawołał mnie tata i ja kliknąłem escape'a, bo myślałem, że zapauzuję tą grę. Tak trochę nie zapauzowało i wyszło z całej gry. Tamtej nocy, pierwszej, to oni byli tacy mega family friendly i w ogóle mnie nie ruszali, ale w ogóle teraz to oni strasznie raszują, nie wiem czemu. O kurde. Wow!
Chica! O, oj, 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 dobra. Eee. Oj, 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 oj. Nie, bo ogólnie w Foxy'ego było ciemno, więc to oznacza, że do mnie pobiegł. Ogólnie jest spora lipa, bo mam tylko trzydzieści sześć procent, a jeszcze zostało niecałe trzy godziny. Jesteśmy w dupie. Coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. Ale teraz tryharduję.
Jestem hardcorem.
E, nie ma Chiki, nie ma Boniego. E, mamy chyba przerąbane. Dobra, wiecie co, ja już tak będę robił, że nie będę latał po tych kamerach. Tylko patrzę. Foxy? Jest Bonnie, dobra. Będę tak sprawdzał Foxy'ego. Tu kamery. I... Dobra, tego już nie ma. I tu tylko drzwi będę sprawdzał. No ty Bonnie, ty... O nie, o nie. Bonnie, idź. Idź, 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 bo przegram, ty. No jest Bonnie, no. O! <laughs> Ja się w ogóle chyba za bardzo podniecam, ty, grając w tą grę. No słucham pana.
Hey, you're doing great.
No.
Uh, most
Jestem jak karaluch.
uh, things start getting real tonight.
Nie tejkuj mojego time'u, bo zaraz już będzie raszować Freddy na mnie. Dobra. Trzeba oszczędzać baterię. Co? Nie mogę zostać złapany? Co? Naprawdę? Tak ogólnie to już Chica po mnie idzie.
Hello there.
Ja nie wiem, jak oni teraz będą na mnie raszować, bo jak taka zmiana była, że druga noc raszowali jak posrani od razu już od dwudziestej czwartej, to teraz już powinni u mnie być. Jak to ma tak samo się zmieniać, to już by u mnie byli wszyscy, w całą we czwórkę, rodzinka by się zebrała. Ta impreza by była u mnie. Ja bym był poczęstunkiem. What the f... Ty, co to tam było, ty? Chica po mnie lezie ogólnie. Nie, ogólnie najlepsza taktyka. Sprawić, sprawdzać światełko i sprawdzać Foxy'ego. Co? O, shit. Dobra, nie. Wszyscy po mnie idą. O! Jest, Chica. Dobra, tu się naprawdę muszę postarać, bo tam to było na farcie. A to? To już nie jest tak kolorowo. O, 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 coś tu się od Janie Pawla. Coś tu się szpąci. Panie Fryderyku, czy chciałby pan się ujawnić? Fuck. A tu jest! Foxy po mnie idzie. Opa, Chica. Dobra, nie strasz mnie. Dobra, myślę, że już jest piąta rano, mogę zamknąć drzwi.
O nie! To tak szybko ucieka? Dobra, we... Ej, bo... Ej, bo ty, bo, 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 bo coś, bo coś mi się... Coś, coś tu nie gra. Bo zostałem oszukany, bo miała być e, szósta rano, a mi ba- bateria ucieka. Kij już z tym, dobra, ten już tam czeka na jeden procent. jeden procent. Dobra, czwarta noc. Ciekawe, czy dam radę. Zimno mi. To tak mrożą moje żarty! Nie, nie, bo, bo, bo ogólnie wolę się nie drzeć, bo zaraz będzie do mnie dzwonić mama i się pyta, czy mnie nie poje... Te, bo oni już pobiegli! Nie ma Foxiego! O kurde! O, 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 o! O, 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 o! Co się dzieje? Mama, boję się! Kurde, jest dwunasta, a ja mam, ja mam już osiemdziesiąt procent. Panie kurczaku, proszę tutaj zbytnio nie raszować, ponieważ... Ojoj! Ojoj! Co się stało? Co tu się stanęło? Ej, bo jest pierwsza w nocy, ja mam już sześćdziesiąt pięć procent baterii, muszę oszczędzać. Opa! Opa! O nie! Dobra, możemy oszczędzać prąd. Czego się chichrasz? O, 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 o. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Ojoj! Bonnie, idź! Jest trzecia w nocy, ja mam trzydzieści procent baterii, a ty tam siedzisz nachalnie. Przemyśl swoje zachowanie, jak tak można w ogóle. Dobra, jak mi Freddy nie dorwie i będę sprawdzał Foxiego i światełka, powinno być dobrze. Żeby to przeżyć, to ja bym musiał przestać w ogóle czegokolwiek używać, bo to... To leci szybko, a godziny... O nie!
Jesteśmy zgubieni.
No i ten znowu tam będzie kampić. No co za... Ty wiesz, że tak nie można? Zasady w ogóle dobrego wychowania, bo to jest chamskie. I dlatego, że ja tak powiedziałem, o. O ja! Dobra, nie, mamy przerąbane, bo ten, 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 ten szanowny obywatel. Mam chyba autyzm. O cholera! O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 o. No słyszę twoje kroki, czekasz na szóstą rano? Nie będzie szóstej rano, bo była czwarta.
A, czekaj, to miało być straszne. Jestem ogólnie urażony tą porażką i czuję chęć zemsty, żeby wrócić i spróbować jeszcze raz. Taktyka szczęście. Wywalone w Frediego. Sprawdzamy tylko Foxiego i światełka. Życie jest piękne. Co tu się dzieje? Coś tu się... Opa! Dzień dobry. Witam panią. Panie Kurczok. Ale czemu to tak jest? Przecież jak ja... Jak ja mam tam... Ma, mam tam ścianę i widać, że tam jest ściana i to... Freddy, Freddy, Freddy! No dobra, teraz to muszę mieć zamknięte, bo Freddy. No to co sekundę schodzi. Walone, otwieram je. No znowu jest. No nie. Nie, no to jest scam. Jest druga w nocy, pięćdziesiąt procent baterii. Kup se powerbanka czy coś. Ale nie, bo to jest połowa. A to... Czekaj, poważne, e, zaawansowane obliczenia matematyczne? To nie jest połowa. Ej, dobra, bo... No wiedziałem, że tak będzie. Ja tu gadam, a tam już Chica po mnie przyszła, żeby mnie zniszczyć. Łowpiełboł, łowpiełdołć. O! Ojoj, ojoj, szybko zamykaj to. Można szybciej. Dobra, dzięki. E... Ty gnomie. A, no... Noż kurde, no. Myślę, że już chyba możemy skończyć w tym miejscu. Dziękuję ci bardzo, widzu, że obejrzałeś do końca. Wiem, że nie obejrzałeś. Miłego dnia i cześć.